Dobry wieczór, moi drodzy. Witam na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiejszy komentarz poświęcę takiej historii, która wraca poniekąd na wokandę, aczkolwiek jeszcze nie medialną. No, sprawę wznawia Gdańskie Archiwum X. To jest sprawa Izy Strzałkowskiej, trzynastolatki, która 23 sierpnia 2011 roku została zamordowana 300 metrów od swojego domu. Co mną chyba wstrząsa dosyć mocno, to fakt, że z racji tak bliskiego położenia od domu rodzice Izy Strzałkowskiej przez lata musieli oglądać to miejsce, w którym znaleziono Izę, ze swojego ogrodu. To doprowadziło do takiej sytuacji, że mama Izy nigdy, nigdy się z tym nie pogodziła i nigdy się tak naprawdę z tego nie otrząsnęła, tym bardziej, że ona ją właśnie znalazła. Znalazła ją dlatego, że dziewczyna po prostu poszła odprowadzić swoją koleżankę na autobus, na przystanek, który był 800 metrów dalej, czyli powinna za chwilę wrócić. Nie wracała, nie odpowiadała na wiadomości tekstowe, nie odbierała telefonu. W końcu telefon się rozładował, więc mama poszła szukać córki. No i niestety ją znalazła. Znalazła ją, kiedy już dziewczyna nie żyła, aczkolwiek pani Małgorzata nie wiedziała o tym. Reanimowała dziewczynę. Zawezwane na miejsce służby również dołączyły do tej reanimacji i policja, i pogotowie. No niestety nie udało się uratować życia Izie. Ustalono, że Iza została uduszona, a zbrodnia miała charakter seksualny. Ciało dziewczyny było obnażone od pasa w dół, choć jak mówi się, nie doszło do gwałtu. No i tutaj zaczyna się taka sytuacja, że policja wyjątkowo się chyba przyłożyła, tak przynajmniej twierdzi, ponieważ przesłuchano sporo osób, około 800 osób przesłuchano, zabezpieczono ślady genetyczne, ślady DNA. No niestety w bazie nie znaleziono odpowiednika materiału genetycznego, więc tym samym nie znaleziono sprawcy.
I ustalono portret pamięciowy, no i niestety tutaj wkradł się pewien błąd, ponieważ większość ludzi, którzy widzieli ten portret, uznało, że jest to portret sprawcy potencjalnego. Właśnie widzimy ten portret. No niestety, jak wyjaśnia to ojciec Izy, pan Sławomir, to nigdy nie był portret potencjalnego sprawcy, tylko świadka. No niestety opinia publiczna tego nie do końca wiedziała. W związku z czym no, przez lata uważano, że to po prostu jest potencjalny sprawca. Niektórzy nawet dopatrywali się podobieństwa mężczyzny z tego portretu z mężczyzną z ręcznikiem, który szedł za Iwoną Wieczorek. Ja nie oceniam tego, możecie sobie to sami ocenić, czy jest to podobieństwo, czy też nie. Uwagę policji skupiono na dużej grupie osób bezdomnych lub imprezowiczów, którzy w tych okolicach bardzo często lubili się spotykać i imprezować. No, nie ustalono tam niczego podejrzanego w tej grupie. No i tyle, prawda? No, ale jest taki szczegół, którego policja nigdy nie podała do wiadomości publicznej, o co ojciec Izy no, trochę ma pretensje do policjantów, ponieważ jego żona, pani Małgorzata, wyszła z psem na spacer tego wieczora i zaobserwowała dziwnie zachowującego się mężczyznę, który ewidentnie w jej ocenie próbował ukryć swoją twarz. Mężczyznę oceniła na przedział wiekowy między 55 a 60 lat. Mężczyzna był dość przysadzisty, barczysty. No i później, kiedy to się wszystko wydarzyło, mama Izy zastanawiała się, czy to nie mógł być sprawca. Oczywiście nie potrafiła go opisać, ale powiedziała, że w tym samym czasie, kiedy ten mężczyzna tam się kręcił, szły dwie panie, które uprawiały Nordic Walking i one szły na wprost niego, więc z całą pewnością widziały więcej niż mama Izy, ale nie wiadomo, czy w ogóle zostały przesłuchane, czy w ogóle na tę okoliczność przesłuchane zostały, czy powiedziały, czy wspomniały cokolwiek, żeby mijały kogoś takiego. No w każdym razie portretu nie ma.
A myślę, że to być no, dosyć ważny trop. Niestety policja nigdy publicznie o tym nie powiedziała, więc no, jakby stracili rodzice Izy szansę na to, aby się czegoś więcej na temat tego mężczyzny dowiedzieć. Pan Sławomir, czyli tata Izy, podejrzewa, czy podejrzewa? Nie podejrzewa w sumie nikogo, podejrzewa wszystkich. Tak naprawdę po tylu latach myśli sobie, że bardzo możliwe, że sprawcą mógł być ktokolwiek z bloków, które były oddalone o jakąś tam odległość od miejsca zamieszkania ich właśnie. Mówił o tym, że być może codziennie tej osobie mówi dzień dobry, może ściska jej dłoń. Pan Sławomir został kompletnie sam, ponieważ w 21 roku mama Izy zmarła i jest pochowana razem z córką, więc jak to mówi tata Izy, no jest z nią już teraz. I w zasadzie chciała tego od kiedy Iza zmarła. Ta kobieta się właściwie nigdy nie podniosła po tym wydarzeniu, co oczywiście chyba nikogo nie powinno dziwić. Wiele osób przyrównuje to, czy próbuje połączyć tą sprawę ze sprawą Darii Relugi choćby, bo cały czas to jest obszar Trójmiasta. Na obszarze Trójmiasta doszło do paru zdarzeń, które nadal nie mają swojego rozwiązania. Choć nie każda jest tak medialna jak sprawa Iwony Wieczorek na przykład. No, trudno, tak nie zawsze tak się dzieje, że każda jest medialna, moim zdaniem być powinna, bo to po prostu to jest bardzo poważna sprawa. No, młode kobiety, ktoś za to odpowiada po prostu. Policja przy ciele Izy zabezpieczyła przedmioty do niej należące. Te przedmioty trzymała około 3 lat. Po 3 latach zwróciła je rodzinie w pudełku i to pudełko nigdy nie zostało otworzone przez rodziców Izy, po prostu ze względu na to, że było to bardzo bolesne dla nich i oni nie byli w stanie po prostu tego otworzyć. Teraz znów zabrało to pudełko Archiwum X. Będą ponowne badania jego zawartości i no, jest taka nadzieja, że być może dzięki nowoczesnym metodom kryminalistycznym uda się coś więcej z tego odczytać. Ja mam taką nadzieję, że się uda. Chociaż nie wiem, jak to jest możliwe, żeby teraz po tylu latach ktoś pamiętał szczegóły, chodzi mi o świadków. Ktoś będzie pamiętał, czy tego mężczyznę, czy tego mężczyznę z portretu, no bo ludzie zapominają, to się wszystko zaciera po latach i no i tyle. Wiecie, ja nie wiem, bo przecież no, każdy zakłada z reguły, że jakiś nieznajomy człowiek po prostu albo się zaczaił na swoją ofiarę, albo po prostu przypadkowo znalazła się ofiara nie w tym miejscu, nie w tym czasie. A zawsze niewiele osób zakłada, że być może ktoś znajomy był za to odpowiedzialny. Iza była trzynastolatką, ale wyglądała na starszą niż miała lat. Była bardzo ładną dziewczyną, atrakcyjną i z całą pewnością wielu, wielu ludzi dostrzegało jej urok, jej urodę, wielu mężczyzn. Mówi się, że gdyby sprawcą był mężczyzna, który byłby jakiś postawny czy otyły, to ludzie spekulują, że z całą pewnością Iza uciekłaby mu, ponieważ była bardzo wysportowana. No tak, gdyby ją gonił, to pewnie tak, ale niekoniecznie ją gonił. Równie dobrze mógł ją mijać i zrównawszy się z nią, mógł ją po prostu wciągnąć bądź wepchnąć gdzieś tam na bok, prawda? Lub mogła spotkać na swojej drodze kogoś, kogo znała. I z tym kimś, a ten ktoś być może był nią chorobliwie zainteresowany, powiedzmy. To już jest zadanie dla policji, dla śledczych, żeby to ustalić. I mam nadzieję, że to się uda. Zresztą zawsze mam nadzieję, o jakiejkolwiek sprawie bym nie mówiła, niewyjaśnionej. Bo to jest ważne. Ważne jest dla najbliższych. Ważne jest, żeby po prostu sprawca odpowiedział za swoje czyny. Zawsze mówię o odpowiedzialności. Ktoś nabroi, no to powinien za to zapłacić. Taka jest prawda, no. I tak naprawdę ogrom spraw niewyjaśnionych mnie przeraża. Bo spraw jest naprawdę sporo, których nigdy nikt nie jest w stanie wyjaśnić. Gdzie mijają lata, dziesiątki lat. Rodziny czekają na wyjaśnienia, na odpowiedzialność karną. Niektórzy czekają na to, żeby szczątki swoich bliskich pochować. I to się nie dzieje. A przecież ktoś wie. Tak? Ktoś wie.
I ci ktosie żyją z tym. I nie mają z tym problemu, że noszą w sobie taką wiedzę. I niekoniecznie to są sprawcy. Czasami są to ludzie, którzy być może znają sprawców, wiedzą, co zrobili, ale nie zgłaszają tego z jakichś powodów. Prawda? To się dużo spekuluje na temat Iwony Wieczorek, jej znajomych. Większość ludzi jest po prostu święcie przekonana o tym, że ci ludzie wiedzą, co się stało i że przez tyle lat milczą. Jaki jest powód takiego długiego, no jednak noszenia takiego brzemienia w sobie? Wyobrażacie sobie taką sytuację, że wiecie, co się stało z osobą, której cały kraj szuka i wszystkie służby. Wy wiecie i nie mówicie tego. Czasami tak lubię zadawać takie pytania i doszłam do wniosku, że ja bym nie była w stanie. No nie. Po prostu dobiłaby mnie świadomość tego, że rodziny cierpią, że sprawcy chodzą wolno. No i jakże to tak, prawda? I być może tutaj też ktoś wie. I może niekoniecznie tylko sprawca. Czy się tego dowiemy? Czas pokaże. Jak zawsze wierzę w Archiwum X. Co do zasady, nie wiem, być może dlatego, że parę spraw udało im się rozwiązać. Chociaż nadal to policjanci, których niekoniecznie wierzę, <laughs> bo jednak bardzo dużo spraw leży i nic. Być może w tej sytuacji będzie inaczej. Chciałabym bardzo dlatego, żeby sprawca po prostu odpowiedział za to, co zrobił i żeby ojciec, który został sam, ojciec Izy, żeby zaznał spokoju. Taki to był komentarz, moi drodzy. Oczywiście zapraszam do komentowania tej sprawy. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Życzę miłej soboty. Dobranoc.